Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Jeśli kierunkowskaz na Twoim Peugeot 2009 z lat 2009 do 2015 przestaje działać lub świeci nienależycie, czas na nowy zestaw. Proces wymiany wymaga przygotowania kilku narzędzi: śrubokręta płaskiego, obrotarki i klucza imbusowego. Najpierw odłącz baterię, aby uniknąć uszkodzenia elektroniki. Następnie odkręć plastikowe osłony znajdujące się w miejscu montażu kierunkowskazów. Zazwyczaj są one trzymane przez od 2 do 3 śruby. Po ich usunięciu delikatnie wyjmij stary zestaw, zachowując ostrożność, aby nie uszkodzić przewodów. Nowy element należy włożyć dokładnie w identyczny sposób, upewniając się, że wszystkie złącza są dobrze podłączone. Przed montażem osłon sprawdź działanie, podłączając baterię i włączając sygnalizację. Jeśli wszystko działa poprawnie, możesz zakończyć pracę. Gdzie szukać odpowiedniego zestawu? Polecam sklepy specjalistyczne z częściami OE, które oferują produkty zgodne z oryginalnymi parametrami technicznymi. Ważne, zawsze sprawdź numer VIN swojego pojazdu, aby upewnić się, że zestaw jest kompatybilny z Twoim modelem. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.